Witajcie widzowie, z tej strony BlackH3art, a w dzisiejszych wiadomościach oczywiście mamy niestety kolejny czynnik na rynku, który będzie nam dodawał niepewności, czyli oczywiście wojna pomiędzy Izraelem a Iranem. Jaki jest obecny stan rzeczy i na co rynek czeka w tym momencie? Oprócz tego mieliśmy również decyzję Banku Centralnego co do stóp procentowych. Tutaj oczywiście nie było żadnej niespodzianki, natomiast ważniejsze jest to, co powiedział Jerome Powell na konferencji. No i wbrew pozorom jest to dobry sygnał, dobra wiadomość. No i jeszcze oprócz tego obecnie na rynku mamy jeden sektor, który jest bardzo, bardzo gorący i jest on właśnie związany z naszym rynkiem kryptowalut. Także jeżeli interesują Was najważniejsze wydarzenia z naszego rynku krypto, to możecie automatycznie zostawić lajka pod tym filmem. Będę również wdzięczny za zostawienie subskrypcji, a teraz nie przedłużając, zapraszam. Jeszcze na wstępie oczywiście pamiętajcie tylko, że wszystko co usłyszycie jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to żadna porada inwestycyjna. A na chwilę obecną, tak jak widzimy, Bitcoin handluje nam w okolicach 104 600-700 dolarów. No i mieliśmy na tym naszym rynku Bitcoina dosyć duże wahania właśnie spowodowane wybuchem nowej wojny na wschodzie. Oczywiście chodzi o atak Izraela na Iran. No i to właśnie spowodowało, że Bitcoin nam spadł tutaj z okolic tych 110 tysięcy dolarów właśnie w okolice 102 tysięcy dolarów za sztukę. No i od tamtego momentu mieliśmy tutaj jakieś odreagowania, udało się polecieć nawet w okolice z powrotem 109 tysięcy. Natomiast no ogólnie na rynku była cały czas niepewność właśnie związana z tym konfliktem, czy nie rozleje on się na pozostałe kraje, czy nie wywoła ona trzeciej wojny światowej. No i oczywiście w obliczu wszystkich tych eskalacji. Także cała ta niepewność oczywiście przyczyniła nam się z powrotem do wzrostu dominacji Bitcoina na rynku. No i wróciliśmy z powrotem z tą dominacją właśnie w okolice 65%. A to oczywiście oznacza, że nasze altcoiny znowu dostały większych spadków. No i niestety, jak już zapowiadało się na to, że nasze Ethereum gdzieś tutaj mocno się trzyma i atakuje powoli poziom 3000 dolarów, no to niestety znowu coś musiało się wydarzyć, aby to nasze Ethereum cofnąć z powrotem w okolice 2,5 tysiąca dolarów. Natomiast ogólnie jeżeli chodzi o rynek, no to w tym momencie mamy kapitalizację na poziomie 3 bilionów 230 miliardów dolarów, więc oczywiście nieco niżej niż byliśmy w poprzednim tygodniu, a nasz wskaźnik Fear and Greed Index wskazuje w tym momencie sentyment neutralny na poziomie 48 punktów, więc oczywiście również sentyment na rynku nam opadł.
A przechodząc teraz do wiadomości, no to głównym wydarzeniem było tutaj rozpoczęcie wojny pomiędzy Izraelem a Iranem w tak zwanym ataku prewencyjnym, gdzie Izrael właśnie zaatakował Iran, twierdząc, iż są oni tak naprawdę bardzo blisko od stworzenia swojej własnej broni jądrowej. No i to oczywiście nie podoba się ani Izraelowi, ani Stanom Zjednoczonym. No i tym uzasadniają właśnie ten atak. A to, czy Iran rzeczywiście posiada broń nuklearną, czy był rzeczywiście blisko utworzenia tej broni, tutaj opinie są podzielone tak naprawdę. Prawdy raczej nigdy się nie dowiemy. Musimy zwrócić tutaj uwagę na kilka faktów. Tak naprawdę o tym, że Iran jest blisko stworzenia broni jądrowej, słyszymy od 30 lat, właśnie od Izraela. Również ten pretekst był używany już wcześniej do wywołania innych konfliktów na wschodzie, więc nie jest to nic nowego tak na dobrą sprawę. No i musimy też brać pod uwagę, że jesteśmy pod wpływem tylko i wyłącznie jednej propagandy, propagandy zachodniej, którą funduje nam Izrael oraz Stany Zjednoczone i tak na dobrą sprawę po prostu nie znamy opinii, narracji, ani też relacji drugiej strony tego konfliktu. No, niemniej jest to oczywiście wydarzenie, które nam będzie dyktowało rynkowe nastroje, przynajmniej na najbliższe dni, najbliższe tygodnie, do momentu ich rozwiązania. A stan obecny jest taki, że w tym momencie Iran miał bezpośrednie rozmowę ze Stanami Zjednoczonymi odnośnie tego konfliktu z Izraelem. No i co zostanie uzgodnione pomiędzy tymi krajami, będzie bardzo istotne właśnie dla rynku, gdyż właśnie Stany Zjednoczone rozważają możliwość przyłączenia się do tej wojny, a to oczywiście będzie zła informacja dla rynku. No i w takim momencie raczej możemy spodziewać się spadku wycen. Co do tego krążyło też bardzo dużo informacji w pierwszej kolejności, że niby Trump wyraził zgodę na ten atak, potem, że tą zgodę wycofał, później wszystko było dementowane. No i oczywiście Izrael też tutaj spodziewa się konkretnej decyzji ze strony Stanów Zjednoczonych w przeciągu 48 godzin. No a jeżeli nie, no to oczywiście możemy spodziewać się dalszych eskalacji. Czego oczekuje Donald Trump i Stany Zjednoczone, no to też jest sprawa postawiona jasno. Trump oczekuje tego, że Iran się po prostu podda, porzuci swój program broni nuklearnej, no i że zrobi to kompletnie bezwarunkowo. Więc po prostu czekamy na dalsze informacje w tym temacie. Następnie mieliśmy oczywiście decyzję Fedu co do stóp procentowych. No i tak jak mówiłem, nie ma tutaj niespodzianki, stopy procentowe zostały utrzymane na dotychczasowym poziomie. No i też oczywiście nie obyło się bez nacisków ze strony Trumpa, bez jego krytyki, no i oczywiście też bez jego Wyzwisk, gdzie nazywa on Jeroma Powella, że jest too late, że jest za późno, no i nawet nazywa go jednym z najgłupszych, tak jak napisał na swojej platformie. Kosztuje on Amerykanów setki miliardów dolarów. No i jeszcze raz właśnie porównuje stopy procentowe tutaj do Europy, wskazując, że Europa miała tutaj już 10 razy obniżone stopy procentowe, podczas kiedy Stany Zjednoczone nie miały tych stóp procentowych obniżonych ani razu. No i generalnie trochę w tym racji jest, no bo de facto inflacja w Stanach Zjednoczonych jest już bardzo blisko tego dwuprocentowego targetu, a tak naprawdę przekracza go raptem o 0,3%, a Jerome Powell nadal utrzymuje te stopy procentowe na tym wysokim poziomie. Więc rzeczywiście wygląda to może trochę tak, jakby robił w tej chwili na złość Donaldowi Trumpowi, aż nawet do tego poziomu, że na rynku pojawiają się obawy związane ze stagflacją. No a to oczywiście też nie jest nic dobrego dla rynku. Natomiast w tym wszystkim na konferencji Jeroma Powella mieliśmy również dobrą informację, a mianowicie to, że Jerome Powell potwierdzi nam, iż w dalszym ciągu przewiduje dwa cięcia na ten rok. Więc generalnie temat, którego nie poruszał na kilku poprzednich FOMC, natomiast rzeczywiście teraz to właśnie padło z jego ust. No i to jest oczywiście dobra informacja dla rynku, jakby na to nie patrzeć. Jest to po prostu zastrzyk gotówki. A w takiej sytuacji właśnie rosną wyceny aktyw oraz akcji. Zwłaszcza na te, które są uważane za te najbardziej ryzykowne, czyli właśnie technologie. Także jak obecnie wygląda nam szansa na cięcie stóp procentowych na następnym FOMC, które wypada w lipcu, to obecnie wygląda na to, że w dalszym ciągu panuje niemal stuprocentowe przekonanie, że w lipcu również te stopy nie będą obcinane. Natomiast w dalszym ciągu rynek wycenia tutaj dużą szansę, że nastąpi to obcięcie już we wrześniu. Mamy na to około 65% szansę. No i oczywiście nawet jeżeli nie dostaniemy tego cięcia we wrześniu, no to zostaną nam dwa kolejne spotkania FOMC na październik i na grudzień. No i tutaj teoretycznie powinniśmy już mieć 100% szansę na tą obniżkę. Więc na tą chwilę najwcześniej, kiedy możemy dostać obniżkę, jest to wrzesień, a najpóźniej jest to październik. Także oba te scenariusze uważam za w tym momencie pozytywne. Nie zostało nam tak dużo czasu do tego momentu. Natomiast do tego czasu może się też dużo jeszcze wydarzyć. Między innymi czeka nas właśnie lipiec, który cały czas podkreślam, że jest ważny z tego powodu, że czeka nas tam odczyt GDP Stanów Zjednoczonych, czyli produktu krajowego brutto, i jeżeli tutaj otrzymamy kolejny negatywny odczyt, to technicznie rzecz biorąc będzie to oznaczało recesję w Stanach Zjednoczonych, a to nie będzie dobra informacja.
Oprócz tego również musi nam się wyklarować sytuacja z wojną handlową. Pamiętamy, że to odroczenie Trumpa dobiega końca i będzie startowało 9 oraz 10 lipca, a to już tak na dobrą sprawę zostało nam około 3 tygodni do tego czasu, więc im bliżej tych terminów, tym będzie jeszcze narastała nasza niepewność na rynku. Następnie mamy przegłosowaną ustawę Genius Act przez amerykański Senat już oficjalnie w tym głównym głosowaniu. No i jak powiedział właśnie Scott Bessent, utwierdzi to pozycję Stanów Zjednoczonych oraz dolara jako tą globalną rezerwową walutę. Więc oczywiście bardzo dobra informacja dla wszystkich emitentów stablecoinów. No i też właśnie z tego powodu cieszy się administracja Trumpa, ponieważ tak jak też Wam kiedyś pokazywałem, stablecoiny pośrednio tak naprawdę wspierają amerykański dług, są posiadaczami jednych z największych ilości amerykańskich obligacji. No i właśnie to jest dla amerykańskiej administracji bardzo ważne właśnie w tych czasach, w momencie, gdzie tak de facto popyt na te ich obligacje po prostu spada. Więc w tym momencie mamy dalsze procedowanie tej ustawy Genius Act. Będzie ona w tym momencie procesowana w Izbie Reprezentantów. No i na ten moment też w tym amerykańskim Sejmie są na dobrą sprawę procesowane dwie tego typu ustawy. Jest ustawa Stable oraz właśnie w tym momencie ustawa Genius Act. Mają one kilka zasadniczych różnic, no de facto można to w skrócie podsumować tak, że tam ustawa Stable jest nieco bardziej restrykcyjna niż tam ustawa Genius Act i jak też widzimy właśnie tą drugą bardziej Donald Trump wspiera. No i również wygląda na to, że są one obie wspierane przez obie partie, więc wygląda na to, że w najbliższej przyszłości po prostu te ustawy zostaną przegłosowane i wprowadzone do amerykańskiego prawa. Czy to będzie jedna z nich, czy obie, tak naprawdę nie ma znaczenia. Oba te scenariusze będą bardzo dobrą informacją dla naszego rynku i dla dalszej adopcji właśnie technologii blockchain. I to właśnie to zahacza o ten segment na rynku, który w tym momencie jest bardzo gorący i jest to właśnie rynek tych stablecoinów. Mamy informację, że Walmart oraz Amazon będą rozważały wypuszczenie swojego własnego stablecoina. No i jakby na to nie patrzeć, ma to po prostu sens. Do tej pory oczywiście obie te spółki mają ogrom różnych transakcji, za te transakcje muszą płacić prowizje do takich providerów jak Mastercard, jak Visa.
No i stablecoiny tak na dobrą sprawę pozwolą im tych prowizji uniknąć. I to właśnie z tego powodu również spadły akcje Visa oraz Mastercard. Natomiast no ewidentnie widzimy tutaj trend, bo również swój znak handlowy zarejestrował JP Morgan, który też będzie chciał oferować właśnie różne usługi związane z płatnościami krypto. Także JP Morgan ewidentnie robi tutaj zwrot 180 stopni wbrew temu, co od lat wygaduje ich CEO, że Bitcoin, kryptowaluty to Ponzi. Teraz właśnie wchodzą w ten rynek i będą oferować swoje usługi. No i właśnie wszystkie te informacje powodują absolutny wystrzał na akcjach Coinbase'a oraz na akcjach Circle, które zareagowały bardzo pozytywnie. Circle, wiadomo, jest emitentem stablecoina USDC, no a Coinbase jest po prostu jednym z tak naprawdę współwłaścicieli firmy Circle. Posiadają oni tam około 4% udziałów, także mają również różne preferencyjne warunki. No i z tego powodu właśnie też ich akcje wystrzeliły. No a zerkając teraz właśnie na rynek, widzimy, że Circle wzrósł o ponad 33% i jego wycena w tym momencie sięga $200 za akcję, więc Circle w tym momencie jest po prostu na petardzie. Tak jak pokazywałem Wam ten wykres w okolicach 90 dolarów czy tam 115 dolarów, tak w tym momencie mamy de facto 100% wzrost, co po prostu na tradycyjnej giełdzie zdarza się bardzo rzadko, a już zwłaszcza na takich dużych kapitalizacjach. No i też tym bardziej, że sam Circle miał swój debiut na giełdzie około tam 2 tygodnie temu, no i startowali z wyceny 30 dolarów. No to jest po prostu bardzo, bardzo duży wzrost, no i pokazuje to właśnie apetyt na Wall Street, jeżeli chodzi o ekspozycję na rynek krypto, no i też właśnie na technologię blockchain. Także im więcej jakichś przyjaznych regulacji na nasze kryptowaluty, na nasz blockchain, tym większe będzie zainteresowanie i być może nawet spółki, fundacje, fundusze będą już bezpośrednio inwestować w nasze kryptowaluty. Również akcje Coinbase'a, tak jak widzimy, wzrost 16% to jest o wiele większa kapitalizacja niż samo Circle. No i widzimy właśnie, jak potężnie te akcje Coinbase'u potrafiły się tutaj ruszyć. A przechodząc teraz do pozostałych informacji, mieliśmy tutaj co-foundera Ethereum, który powiedział, że Ethereum Layer 1 będzie tym światowym, największym masterchainem. No i rzeczywiście poniekąd na to to wygląda. Wszystkie te Layer dwójki, które się budują na plecach Ethereum, wszystkie jakieś największe, najważniejsze protokoły, usługi oscylują wokół Ethereum i wokół blockchainów kompatybilnych właśnie z EVM, więc w dalszym ciągu Ethereum rzeczywiście wiedzie prym, jeżeli chodzi o użyteczność, o use case, no i o te prawdziwe projekty, które chcą dostarczać jakąś użyteczność, jakieś usługi na rynek i które chcą coś rewolucjonizować. Więc zobaczymy, jak to się rozegra. Wiadomo, że konkurencja nie śpi, są również inne blockchainy. Jest Sui, który nabiera też różnych innych partnerstw. Solana tutaj ciężko powiedzieć, no bo to same meme coiny bez jakiejkolwiek użyteczności. Więc póki co wszystko nam pokazuje, że rzeczywiście może się tak stać. Teraz informacja tak, można powiedzieć bez związku z sektorem krypto, ale mieliśmy największy w historii wyciek danych. Wyciekło 16 miliardów różnych danych z różnych stron, różnych portali, między innymi jest Apple, jest Google, jest Facebook, jest Telegram, jest Netflix, jest GitHub i jeszcze wiele, wiele innych portali. Na ten moment nie mamy za dużo tutaj szczegółów. Niewykluczone jest, że jest to spowodowane ostatnim błędem Google Clouds. Natomiast no niemniej krążą po internecie w tej chwili dane bardzo, bardzo, bardzo wielu osób. Oczywiście to jeszcze nie oznacza, że każdy będzie się mógł dostać na wasze konto. Najprawdopodobniej są to hasła w formie zhaszowanej, także bez możliwości ich bezpośredniego użycia. No chyba że ktoś używa haseł z tak zwanej Rainbow Table, czyli prostych haseł, których tak naprawdę hasze są po prostu znane w różnych algorytmach, typu właśnie raz, dwa, trzy ABC, albo jakieś kwerty i tego typu podobne, więc generalnie co należałoby zrobić, to w pierwszej kolejności po prostu zaktualizować swoje hasło do wszystkich najważniejszych usług, również uruchomić autentykację dwufaktorową przy użyciu jakiegoś maila czy przy użyciu SMS-a, więc niezwłocznie niech każdy sobie zaktualizuje hasła, no i też miejcie na uwadze, że przede wszystkim będzie to skutkowało bardzo dużą ilością ataków jakichś phishingowych, gdzie ktoś będzie do Was pisał maila, SMS-a z jakimiś informacjami, z jakimiś linkami do kliknięcia. Absolutnie takich rzeczy nie klikajcie, ignorujcie, no i zawsze sprawdzajcie, czy jesteście na oficjalnej stronie, oficjalnym linku, oficjalnej domenie jakiegoś podmiotu, z którego korzystacie. Elastos wypuścił nowy stablecoin BTC-D. Jest to stablecoin oparty o Bitcoina w tym wypadku. Jak znamy stablecoiny, no to w większości oczywiście są one oparte o dolara. Jest jakaś centralna jednostka, centralny podmiot, który bierze od nas dolary, no i na blockchainie emituje nam tokeny, czy jest to USDT, czy jest to USDC. Działa to bardzo podobnie. Natomiast w tym wypadku mamy stablecoin emitowany w zdecentralizowany sposób, niejako na sieci Bitcoina, a przynajmniej na to wygląda tutaj na pierwszy rzut oka. Więc przed nami ciekawy eksperyment. No i jak tutaj zerkamy sobie niżej, no to Można dojść do wniosku, że coś nam to jednak tutaj przypomina. Zwłaszcza ten fragment, gdzie czytamy, jak ma to działać, czyli jeżeli BTC-D będzie handlował powyżej dolara, no to holderzy będą go palić po to, żeby odzyskać bitcoina, wówczas supply będzie spadać, no i zatem właśnie cena ma również spaść do oczekiwanego poziomu. Natomiast jeżeli cena spadnie poniżej dolara, wówczas użytkownicy będą mintować tokeny ze świeżego bitcoina i będą sprzedawać, wówczas supply urośnie, no i cena również ma urosnąć, więc przypomina nam to mechanizm Luny oraz UST, które myślę, że wszyscy w tym momencie wiedzą, jak skończyło, a skończyło nieudanym eksperymentem i kompletnym zawaleniem się ekosystemu Luny. Jak będzie w tym wypadku, no to czas pokaże. Retailowy sentyment, jeżeli chodzi o Bitcoina, osiąga najbardziej bearishowe poziomy od kwietnia, jak wskazuje nam sentiment. No i dla tych, co nie pamiętają, no to kwiecień to tak naprawdę był okres czasu, gdzie Bitcoin spadł nam w okolice 74 tysięcy dolarów, gdzie mieliśmy ogromną niepewność związaną z wojną handlową, gdzie cały czas były nowe informacje odnośnie taryf, gdzie Chiny oraz Stany Zjednoczone wymieniały się ciosami, ci podnosili taryfy o 100%, ci o 200% i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie ten czas, gdzie mieliśmy podobny sentyment taki, jaki mamy teraz. A teraz jesteśmy z Bitcoinem w okolicach 105 tysięcy dolarów. No i mamy oczywiście swoje tutaj jakieś zmartwienia związane z bankiem centralnym, z nową wojną, z Ukrainą, z recesją. Dalej mamy obawy związane z taryfami, więc można nawet powiedzieć, że jesteśmy w o wiele gorszej sytuacji, natomiast Bitcoin zdążył już odrobić, zdążył już wybić nowy szczyt, no i w tej chwili trzyma się mocno właśnie w okolicach 104-105 tysięcy dolarów. Także za każdym razem, jak mieliśmy podobny sentyment, to krótko mówiąc oznaczało to, że Bitcoin nam po prostu wystrzeli i że osiągnie wyższe poziomy cenowe. Trzeba pamiętać, że hossa nam się nie kończy w negatywnym sentymencie. Hossa nie kończy się, kiedy ludzie się boją. Hossa kończy się wtedy, kiedy na rynku mamy ekstremalną chciwość, kiedy wszyscy chcą kupować, kiedy wszyscy mówią, że lecimy to the moon, no i zdecydowanie nie jesteśmy w takiej sytuacji. Ponadto właśnie, jak pokazuje nam użytkownik Twittera Jelly, w tym momencie Bitcoin trzyma nam się wsparcia, które jest wyznaczone przez 50-dniową średnią kroczącą.
No i jest to poziom, który od ponad roku używamy jako wsparcie. Był to oczywiście też poziom wykorzystywany tutaj jako opór po jego przebiciu, także w tym momencie miejmy po prostu nadzieję, że ten poziom uda się utrzymać, no i Bitcoin po prostu z tego poziomu odbije wyżej. A na dzisiaj to tyle, co dla Was przygotowałem, także dzięki serdeczne za wysłanie tego materiału. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie lajka pod filmem dla lepszego zasięgu i pozycjonowania. No i jeśli też znaleźliście jakieś ciekawe informacje, to zachęcam do subskrybowania kanału, żeby Was też w przyszłości nic nie ominęło. Także jeszcze raz dzięki, no i słyszymy się w przyszłym tygodniu.